Japońskie kosmetyki do włosów. Sprawdzimy, jak zachowują się na europejskich włosach. Siemanko, z tej strony Podliński i witam po długiej, długiej przerwie. Nie wiem, kto bardziej jest zaskoczony tym odcinkiem, czy ty, czy ja, ale oto jestem i przed nami nowy odcinek, czyli testowanie japońskich past do włosów. Jakiś czas temu odwiedziłem Azję, byłem i w Korei, i w Japonii i przywiozłem sobie z podróży suweniry w postaci różnych past do włosów. Odwiedziłem drogerię, jedną z takich bardziej popularnych na miejscu i wybrałem produkty, które wydawały mi się najciekawsze, aby móc je przetestować i pokazać Wam, czym różnią się japońskie produkty od tych dostępnych w Europie. Próbowałem także kupić coś ciekawego w Korei, ale szczerze mówiąc tam, pomimo tego całego Korean Skincare Beauty, było bardzo mało produktów do pielęgnacji włosów przeznaczonych stricte dla mężczyzn. Co ciekawe, pojawiły się produkty europejskie, więc stwierdziłem, że nie będę brał tych produktów na siłę i zobaczę, co będzie w Japonii. No i oto jest efekt, czyli trzy różne pomady czy pasty do włosów o trzech różnych specyfikacjach. Wziąłem jedną bardzo mocną matową, jedną bardzo mocną dającą połysk na włosach oraz jedną średnią, a właściwie lekką o matowym wykończeniu. Wziąłem także do przetestowania Prestyler, który jest u nich numer 1, jeśli chodzi o sprzedaż. Wziąłem wersję bezzapachową, a może tą z jabłkiem, już teraz nie pamiętam. Zaraz to spróbuję przetłumaczyć przez czata i zobaczymy, którą w końcu wziąłem, bo już nie pamiętam. W każdym razie przejdźmy do testowania. Tak dawno nie nagrywałem takich treści, że czuję się co najmniej dziwnie to robiąc. No ale jedziemy. No więc jak zwykle na początek potraktujemy włosy prestylerem. To jednak jest ten zapachowy. Podobno miał pachnąć jabłkiem. Po prostu psikamy. Na włosach jest już prestyler. Czuć, że są one lekko lepkie, że ten chwyt w nich jakiś, w tym prestylerze jakiś jest. Teraz włosy trochę podsuszymy. Powiem Wam, że ta suszarka jest ze mną moje całe YouTube'owe życie. Nie wiem, z 10 lat. Metoda cały czas ta sama, czyli suszarka ze zwężającą się nakładką, żeby ukierunkować strumień powietrza. Okrągła szczotka, będziemy wyczesywać włosy. No i pojawiła się lekka objętość, lekki chwyt tego produktu zapewnia nam pomoc w stylizowaniu dalszym naszej fryzury. No i na początek odpalamy tą pomadę z połyskiem. Wygląda jak żel. Pachnie cynamonem. Totalnie. Gruszka albo jabłko i cynamon, albo gruszka i cynamon. Wygląda to dosyć tłusto. No i zobaczymy. No takie ma być. Ma być tłusto. Ten produkt ma zapewniać na włosach wysoki połysk i wysoki chwyt. Mam nadzieję, że też będzie można to w miarę łatwo zmyć z włosów. O, ale galareta. Nie wiem, czy widzicie.
No, wygląda to jak żel z woskiem. Let's go! No, ewidentnie jest tu mocny chwyt. Widzicie, że włosy <laughs> naprawdę się trzymają. Dam jeszcze trochę, żeby ten tył sobie to również utrwalić. No i teraz grzebień. O, trochę klei włosy. Z moją obecną fryzurą to tak to wyczesywanie takie średnie. I ten tył pewnie też nie będzie wyglądał jakoś za specjalnie, ale nie to jest celem naszego odcinka, tylko samo to, żeby po prostu te produkty sobie przetestować. Fajnie w sumie tak wygładza te włosy. Ten slick. Nie wiem, jak to wygląda z tyłu, nie mam pojęcia. No ale jeśli chodzi o chwyt, to faktycznie jest potężny. Totalnie czuję się teraz, jakbym należał do Jakuzy i nosił takiego japońskiego slika. No, daję okejkę, produkt całkowicie spełnia oczekiwania. Mamy mocny chwyt, mamy połysk. Co prawda nie jest aż tak świecąca ta pomada, jak myślałem, że powinna być, bo The Gloss powinna być maksymalnie świecąca. Ten połysk jest, ale bez przesady. Być może na azjatyckich włosach ta pomada wygląda trochę inaczej. Pewnie na pewno wygląda inaczej, ale u mnie całkiem świeci i powiem Wam szczerze, że pewnie nieraz jeszcze z niej skorzystam. Jeśli chodzi o mycie i zmywanie włosów, to bezproblemowo, tak więc duża okejka. Serio wrócę do tej pomady jeszcze kiedyś, jak będę miał jakieś eleganckie wyjście do garnituru czy do takich sytuacji formalnych będzie mi to pasowało. Dobra, lecimy z pomadą numer 2. Jest to Dry Blast. Z tego co pamiętam, to to miało być bardzo mocne i bardzo matowe. Nazwa Dry Blast zapewnia, że te włosy powinny być suche i matowe. Zobaczymy, jak ten efekt będzie wyglądał końcowo na włosach. Również użyję na początek tego Prestylera, wysuszę włosy, tego już nie będę Wam wrzucał, żeby nie zrobić turbo długiego odcinka. Sprawdźmy więc, jak prezentuje się ta pomada. Dosyć kremowa, ale już widać, że troszeczkę się klei, więc ten chwyt powinien tutaj być. Rozsmarujmy to w ręce. Z aplikacją nie ma żadnego problemu. Naprawdę łatwo się rozprowadza. No i sprawdźmy, jak to będzie prezentowało się na włosach. Dry Blast na moich włosach. Chwyt zdecydowanie słabszy niż w przypadku tej pomady, która miała zapewniać połysk. Włosy nie są aż tak plastyczne.
Ale dajemy szansę i sprawdźmy, jak wygląda cały proces układania. No muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę sztos. Włosy fajnie utrwalone, nie tworzy się jakaś taka kopuła. Jest ten efekt matowych włosów i są one takie suche w dotyku. Pewnie jest to za sprawą obecności jakiejś glinki w składzie tego produktu, ale włosy zachowują się naprawdę super. Sztos. Jestem naprawdę w dużym szoku. Japończycy potraficie to robić, potraficie w pomady. Japońska technologia, japońska myśl technologiczna sprawdza się całkowicie. Nie mam pojęcia, jak to widać w kamerze, ale ja się czuję zajebiście. Fajnie te włosy wyglądają. Nie są jakoś poklejone, ale trzymają się w jednej takiej strukturze. Nie są też jakoś tak totalnie zbite. I chociaż chwyt miał być super mocny, nie no dobra, jest mocny w sumie. Ej, zajebista jest ta pomada. Fajne też jest to, że ta konsystencja była taka kremowa. Łatwo się rozsmarowywało i łatwo się aplikowało na włosy. W ogóle za te włosy nie ciągnęła, co jest częste przy wypadku pomad, które mają mocny chwyt, że jednak trochę ciągną włosy. Sztos. No i na koniec ostatnia pomada, ostatnia pasta, ostatni produkt do włosy, czyli Erymat. Zobaczymy, jak będzie wyglądał i zachowywał się na włosach. Konsystencja jest taka bardzo leciutka, kremowa. Zobaczymy, jak zachowuje się na włosach. Powinien to być coś pewnie taki odpowiednik Featherweighta albo Natural Matte od Layrite'a. Zobaczymy. No i tak prezentują się włosy przy najlżejszej z tych pomad. Włosy faktycznie nie są aż tak utrwalone. Faktycznie jest to lekka, matowa formuła. Produkt zachowuje się trochę jak mleczko do włosów. Myślę, że to mogłoby być całkiem niezłe do robienia loków i do utrwalenia właśnie loków. Jak widzicie, za słaby jest ten chwyt, żeby włosy położyć i utrzymać w jednym miejscu, ale do takich quiffów i takich fryzur krótkich, trochę w stylu Messi, myślę, że to mogłoby być całkiem fajne. Jestem pewny, że ten produkt spodobałby się właśnie każdemu, kto chce takiego messy quiffa albo jakiegoś takiego lekkiego undercuta. Włosy nie są sklejone, nie tworzą takiej spójnej konstrukcji, ale łapią się w takie pęki i całkiem spoko to wygląda. Podsumowując, Japończycy naprawdę potrafią w technologię i potrafią nawet w pomady do włosów i produkty do stylizacji włosów. Każdy z nich był zupełnie inny, każdy inaczej zachowywał się na włosach, ale zgodnie z tym, co było napisane na etykiecie. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się już niedługo w kolejnym, prawdopodobnie. Do zobaczenia.